Cześć ludzie, witam Was Maciek ze Skok W Bok i dzisiaj pokażę Wam wycinek luksusowego życia na Phuket. Bateria mi siada w aparacie, więc pośpiesznie. Jesteśmy właśnie w willi na wynajem. Willa ma 14 rai, muszę sprawdzić później w internecie, jaka to jest powierzchnia, bo w Tajlandii się powierzchnia liczy właśnie w jednostce rai. No i jest na wynajem. Cały kompleks, 7 pokoi, dwa salony masażu, takie jak widzicie tutaj na załączonym obrazku, dwie kuchnie, piękny basen, Infinity Edge, wszystko pośrodku dżungli. Cena się zaczyna od $1000 za jedną nockę, za całą willę. Także jak się zrzucicie z paroma znajomymi, to wcale nie jest tak tragicznie, nie? No i to wszystko jest własnością człowieka, który sam mówi, że jest Amerykano, Włocho, Francuzem. Przez 20 parę lat mieszkał w Chinach i stąd te chińskie inspiracje tutaj. Może poznajecie, to jest wszystko wzorowane na słynnych wojownikach terakotowej armii z Xi'an. Ach, co ludzie żyją, nie? A tu jeden z pokoi. Pokoi jest, z tego co pamiętam, 7 i są podzielone kolorami. To jest akurat pokój czerwony. To jest dywan prosto z Istambułu. Tutaj wszystkie tkaniny są zrobione z bambusa, więc są bardzo delikatne jak jedwab, tak jak mówi właściciel. Proszę, jakaś przebieralnia. Mam nadzieję, że to widać. Tutaj duży prysznic. Właściwie cały tył pokoju to jest prysznic. Tutaj dziwny wybryk. Toaleta bez drzwi. No, niewiele tutaj widać po ciemku. No i co? I wstaje człowiek rano i budzi się z takim widokiem. I później masaż sobie przyjmuję w jednym z saloników, które wam pokazałem. Za to chyba warto płacić, jak się ma. Nie? No, taka jest codzienność niektórych mieszkańców Phuket. Bardzo wielu właśnie tutaj milionerów się sprowadza na stare i nie wcale tak stare lata i sobie tutaj urzęduje i korzysta z życia, no, w 100%. My mamy okazję tutaj czasem zajrzeć właśnie za kurtynę tego życia bogatych ludzi. Na przykład do tej willi jesteśmy jutro zaproszeni na imprezę walentynkową. Jeszcze nie wiemy, czy pójdziemy, czy wolimy spędzić walentynki razem na plaży, czy się wybrać na ekskluzywną imprezę, ale jest taka opcja, więc kto wie, być może. No, to życzę wam i sobie, żeby nas wszystkich było stać kiedyś na chociaż jeden nocleg w takiej miejscówce jak Xian Villa na Phuket. Do zobaczenia w następnym vlogu Skok W Bok. Na razie.